Siemanko, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, na kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się spodoba filmik. I zostawcie subskrypcję na kanale, bo to bardzo rozwija kanał. Słuchajcie, wpadajcie na Discorda i tam możecie napisać, słuchajcie. Tam możecie wpadać, możemy tam, słuchajcie, sobie popisać, możemy pograć Minecrafta razem, dlatego wbijajcie. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, będziemy budować hotel. Hotel. Właśnie przed chwilą ciąłem drewno. Słuchajcie, już widzicie taką, zrobię taką konstrukcję, słuchajcie, będzie to wysoki, taki, wiecie, hotel. Taki, wiecie, dlatego, słuchajcie, opłaca się oglądać do końca, dlatego gdzie będzie się, słuchajcie, zobaczycie, jak będzie ładnie wyglądał w ogóle. Ja słuchajcie, to zaprojektowałem. Wiecie, taki, wiecie, na razie może tutaj będzie taki mały, znaczy pokoik będzie taki, wiecie, w górę. No, mogą jeszcze takie dwa piętra, ile będzie takie. Będziemy jeszcze musieli je wystroić, to nie tylko tak, że zbudować, tylko wiecie. I słuchajcie, w ogóle to jestem sam na serwerze. Sam jestem tutaj, widzicie. I daję sobie radę, co zabuduję. Czy tutaj by było dobrze? No nie wiem. Muszę, słuchajcie, szybko iść po siekierę, bo mi się właśnie zniszczyła, jak tutaj kopałem. Musimy iść do naszego magazynu. Tam. I tam. Bo nawet nie musimy iść do magazynu. Mam nawet szybszy, słuchajcie, sposób elegancki. Jak zrobić? Bo akurat mamy patyki i kamień. I to, słuchajcie, dobrze, że takie zrobiłem, bo nawet możemy, słuchajcie, na dworze ten. I tam w środku mamy to. To wiecie, to nawet na plus, słuchajcie, to wyszło. Nawet nie musimy tam latać do tego magazynu. Mamy siekierę. Bo tam, słuchajcie, mam narzędzia fajne już zrobione, coraz więcej. Jakby coś się popsuły. Dobra. Tu mam świnie w ogóle. Trzeba zrobić kiedy farmę, słuchajcie. Tutaj też fajną taką. Ok, jest dobrze. Ładnie to wygląda. Tylko inne deski. No dobra, słuchajcie, ogarnię to się jakoś. Nie ma tak źle. Dobra. Dobra, szybko transport. Do góry taka winda. <laughs> Może winda, ale może windę ogarnę, ale nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku. Czy może poza odcinkiem ogarnę. Dobra. Jakbyśmy mogliśmy... Żeby było tak więcej miejsca, to zrobimy o tak pokój.
I cyk, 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 cyk. Dobra, muszę tutaj ściąć. Przydadzą te deski i te robimy. A w sumie też tak, bo to słuchajcie, będzie pokój, to właśnie. To też trzeba rzeczy. Dobra, robimy od razu wszystkie drewno. Jak nam zabraknie, słuchajcie, to jeszcze, słuchajcie, możemy iść trochę, słuchajcie, jeszcze tego drewna pościnać. Jest ciemno już się robi bardzo. Ale dobra. Robić. To nic się nie stanie, słuchajcie, będziemy robić tu w ciemności. Dobra, ogarniemy. Dobra, mamy, słuchajcie, takie gotowe. O nie, to jeszcze nie mamy gotowego. A to nie mamy gotowego. Widzicie, tutaj. Chcę, słuchajcie. O, jest tak dobrze. A słuchajcie, jeszcze wam nie powiedziałem, że wpadajcie na Fabian Games. Wpadajcie. Bo tam, słuchajcie, są nowe też fajne odcineczki, są z Fortnite'a, nawet z Minecrafta jest znowu taka seria, jest z Robloxa. Nie wiem, słuchajcie, czy dzisiaj będzie odcinek na tym kanale, tak, ale myślę, że jutro może wrzucę, słuchajcie, akurat tam, ale wbijajcie. Słuchajcie, ja się pójdę przespać szybko i dalej, słuchajcie, wrócimy do tego roboty, do tego hotelu mojego. Dobra, śpimy, szybciutko śpimy, śpimy szybko. I dobra, no nie, co się stało? Czy coś tu będzie? No, szyby będą mi tam potrzebne, no ale najpierw musimy skończyć całą tą budowlę. Przydałoby się też trochę drewna, ale ja wiem, że nie mam chyba w moim magazynku drewna. Idę trochę, słuchajcie, też pościnamy sobie trochę. Szybciutko. Ten odcinek nie wiem, ile on będzie trwał. No ale ja, słuchajcie, chcę zrobić ten hotel. Może, słuchajcie, go bardziej kiedy go, może na dodatkowym kanale go bardziej go, wiecie, ulepszę, ale na początek taki, wiecie, no taki jak, słuchajcie, teraz, słuchajcie, buduję, ale tak dajmy, że jeszcze takie jedno piętro, słuchajcie, zrobimy. No taki, wiecie, może potem się nawet zrobię przed jakiś większy, słuchajcie, no taki hotel. No, ile tutaj tego wszystkiego jest? Papugi tu są. Mieliśmy w domu, słuchajcie, papugę, ale nam uciekła.
O, mamy tu to. Tam se, słuchajcie, bardziej bliżej domu to potem zasadzimy, ale tutaj by się też przydało, słuchajcie. Idealnie. <laughs> Dobra. To jest. Tutaj bardziej, słuchajcie, odsuniemy. Dobra. Teraz, słuchajcie, zobaczymy, jak tam deski. Dobra. Przydałoby się, słuchajcie, jeszcze jedno. Znaczy więcej przydałoby się, ale nie wiem. O, jest dobra. Lecimy szybko. Trzeba transport jakiś zrobić, takie, wiecie, takie schody trzeba zrobić. <laughs> Brakło mi ziemi. O, na przykład, słuchajcie, takie. Dobra. Dobra. Cyk. Cyk. Jeszcze tutaj. Ja nie wiem, czy to starczy, bo to jest tyle drewna, słuchajcie. To jest masakra. O Boże, jak mi mało zabrakło, słuchajcie, do tego piętra dokończenia. Wytnę, słuchajcie, parę jeszcze drzewek i będziemy to skończyć. Jakoś to nam... Jakoś może nie wszystko, słuchajcie, tam jakby wszystko gospodarujemy, ale w tym odcinku, ale postaramy się większość. Zrobimy, słuchajcie, jeszcze podłogę, ale nie z drewna, myślę. Tylko z normalnego, z kamienia tam, w tym pierwszym piętrze, a tamtych tam, wiecie, łóżko, jakiś ten... No, muszę, słuchajcie, wykopać. <laughs> Dobra. Wykopane, wykopane, wykopane. Nie wiem, słuchajcie, czemu ja tak mało wykopałem, ale jakby chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Tak z daleka dajmy, jak to wygląda. No, ten hotel. Trzeba go jeszcze trochę ładno. Trzeba jeszcze jedno takie zrobić na piętro, żeby było bardziej. Mogłem tak więcej gości przyjmować. Bo jakby tym pierwszym będzie, jak to się mówi, taki, wiecie. O, no, dobra. 7 drzewa. W sumie, słuchajcie, teraz tam się tak się zastanawiam, czy tu jeszcze zdjąć drzewo. W sumie tak, zdejmiemy. Co tam? A co tam? Zdejmiemy, mu się przyda drzewo.
Dobra, mamy. Szybko lecimy, szybciutko. Lecimy. <laughs> Dobra, co takiego, wiecie, takiego skinka. Dobra, ale słuchajcie. O nie, dobra, prawie bym spadł. Taką drabinę. Też, słuchajcie, nie wiem, czy bym, szczerze, czy bym robił te trzecie piętro. Słuchajcie, jakby nie chcę, żeby to jakoś tak, wiecie, długo trwało, ale że nie wiem, słuchajcie. No, słuchajcie, dokończymy, słuchajcie, jeszcze i tam szybko musimy jakoś tutaj, wiecie, zrobić. Nie wiem, słuchajcie, czy wystarczy, szczerze, teraz tak się... Nie wystarczy. Tak mało. Dobra, słuchajcie, lecimy, słuchajcie, do domu, skraftować parę rzeczy potrzebnych i... Ale to trzecie piętro to dokończę, słuchajcie, i może, słuchajcie, takie ten, bo, słuchajcie, w następnym odcinku zaprosimy mojego brata, że tam przyjdzie, wiecie. Ale to skoro, słuchajcie, to poza odcinkiem, ale zrobimy parę rzeczy, słuchajcie, jeszcze, <clears throat> bo musimy, słuchajcie, jeszcze ogarnąć parę potrzebnych rzeczy. Czy mamy wełnę? Chyba nie. Dobra. Co by nam było potrzebne na szybciutko? Chcę się zastanawiać, trzeba pełną bruk. Wełna by się przydało jeszcze zrobić. Wełna. Jakiś tam. Dobra. W magazynie się sam jestem teraz tak pogubiony, ale teraz tak się zastanawiam, myślę, przecież mieliśmy to tu. No, tutaj miałem sprawione. Wezmę sobie <clears throat> owce, ostrzygę. Dobra. Gdzie tu są jakieś owce widziałem? Tu owce, owce, owce. Co nam potrzebne? No, przydajmy, bo jak to... Bo te trzecie piętro to potem, słuchajcie, dokończę poza odcinkiem, ale... Albo nie od razu, ale od razu, słuchajcie, zrobimy, weźmiemy tak, żeby już mieć na te Dwa łóżka, czy ile to? No, 7. To jest dobrze. Lecimy. Lecimy, lecimy, gdzieś lecimy sobie. Idziemy. Myślę sobie, co tam by dać jeszcze. Myślę sobie, że zrobimy sobie... Chwila, gdzie to jest? A dobra, tak zrobimy. Dobra. Ciśniemy sobie, ciśniemy. Jakieś drzewko, drzewko, słuchajcie, szybciutko. Ale dobra, słuchajcie, ja myślę, słuchajcie, że zrobiliśmy ten, słuchajcie, ten domek. Ja jeszcze, słuchajcie, ogarnę drzwi i to wszystko. Ogarnę to chyba poza odcinkiem, słuchajcie. No. Zostawcie, słuchajcie, ja będę już kończył, słuchajcie, ten odcinek. Jak wam mówiłem, słuchajcie, jak wam się spodobał odcinek, słuchajcie, łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, bo to rozwija kanał. Ja, słuchajcie, a słuchajcie, zobaczycie jutro nawet, albo za 2 dni, zobaczycie ten odcinek, jak będzie skończony ten cały, tak pięknie wyglądało. No, to na razie.